Widziałem cię tu wcześniej. Zaciekawiłaś mnie. Wyglądałaś na samotną.
Nie chcę, żeby cały czas się gapiono na mnie.
Piękna sprawa w ogóle być tam, znaleźć się nagle, szczególnie jako ekipa filmu studenckiego, który został zrobiony na zaliczenie roku w Warszawskiej Szkole Filmowej, nagle znaleźć się pośrodku, no, w stolicy kina, no, trzeba tak to nazwać, wśród ludzi, którzy do tej pory mogłem oglądać tylko na ekranie telewizora lub których marzyłem, żeby poznać. Usłyszenie tych naprawdę bardzo ciepłych, różnych słów, które też otrzymaliśmy od Erika Roffa, takiego no, legendarnego scenarzysty i producenta filmowego, scenarzysty m.in. Forresta Gumpa. Usłyszeć, że wzruszyliśmy go do łez.
Ja chcę być normalna. Normalną kobietą.
Ale ty przecież jesteś tylko taka trochę inna, no.
Do nas piszą ludzie ze swoimi wrażeniami po filmie i dziękują za ten film. Często ze łzami w oczach. To jest zawsze coś niesamowitego. To najbardziej surrealistyczne wydarzenie, czyli to, że wygraliśmy na festiwalu w Atlancie, na jednym z największych festiwali krótkiego metrażu na świecie. To dla nas jest coś no po prostu jak z kosmosu.
Komentarze. Jesteście diamentami, wszyscy. I pięknie o pracy mówicie. Wczoraj obejrzałam film Sukienka. Poryczałam się, ale z radości, że los zetknął ze sobą dwoje młodych, utalentowanych i wrażliwych ludzi, którzy stworzyli ten piękny film. Nominacja do Oscara jest już wielką nagrodą.
To jest po prostu jakieś niesamowite uczucie. Już teraz trochę ochłonąłem, ale gdzieś wewnątrz cały czas po prostu kotłują się emocje i nominowani do Oscara, ja dalej w to nie mogę uwierzyć.
Jest w tej chwili synonimem sukcesu. Któż z nas nie chciałby się znaleźć na czerwonym dywanie? Hollywood, wielki świat i pokazanie, że marzenia, ich realizacja jest w zasięgu ręki.
<laughs> Cześć, nazywam się Tadeusz Łysiak, jestem reżyserem i scenarzystą. Miałem okazję zrobić film krótkometrażowy Sukienka, który został nominowany do Oscara w tym roku.
Przewróciło ci już w głowie po tym sukcesie.
Ja nie sądzę. <laughs> Jestem bardzo skupiony na tym, co przede mną. Mam po prostu bardzo dużo do udowodnienia. Przede mną jest debiut fabularny, przede mną są pierwsze filmy, tak naprawdę pierwsze kroki, które będę stawiał w tym takim zupełnie zawodowym świecie. Wszystko, co robiłem, robiłem w tym kierunku. Tak się zaczęło. Był film, który robiłem na pierwszym roku studiów, Techno z Danutą Stenką, z Michaliną Olszańską i Leszkiem Abrahamowiczem w obsadzie. W tym momencie prawdopodobnie wszystko bym w nim pozmieniał, a są ludzie, którzy dalej na przykład uważają, że wolą ten film niż Sukienkę.
Nic dzisiaj nie jadłaś.
Możemy spróbować jeszcze raz?
No tak.
Kłos, żniwa, dzień.
Kłos, żniwa, wień.
Nie. Nie. Powtórz dokładnie za mną. Kłos, żniwa.
Kłos.
Ale daj mi powiedzieć. Kłos, żniwa,
Kłos, Shiva, wień.
Dzień. Napij się.
który też sobie nieźle poradził w ogóle w Europie i na świecie. Pojeździł ten film po różnych festiwalach filmowych i można go zobaczyć teraz na YouTubie w całości. Zresztą przekroczył już ponad milion wyświetleń, więc też taki, można powiedzieć, fajny sukces. Ja wiedziałem, że będę robił coś związanego z, generalnie nazwijmy to, sztuką już od bardzo dawna, dlatego że byłem tą sztuką karmiony w dzieciństwie przez ojca, przez matkę, przez moich rodziców, przez całą rodzinę, przez dziadka, który jest pisarzem, mieszka na Saskiej Kępie w Warszawie. I no gdzieś tak kombinowałem, co to będzie. Myślałem, że może właśnie pójdę w te ślady rodzinne i będę pisał i faktycznie gdzieś na etapie gimnazjalnym i początek liceum bardzo dużo pisałem do szuflady, a ostatecznie nawet i nie do szuflady publikowałem teksty. To były takie czasy, że były modne fora internetowe w internecie. I myślałem, że to będę robił, a film przyszedł zupełnie niespodziewanie, bo byliśmy w warszawskim kinie, bodajże Iluzjon, z rodzicami, z moim bratem na pokazie Bękartów Wojny Tarantino, który zupełnie otworzył mi oczy na to, że można tworzyć kino subiektywne, artystyczne, nazwijmy to, no nie blockbusterowe, o tak, bo wcześniej głównie mierzyłem się z kinem blockbusterowym i takie oglądałem. No i pamiętam, że wyszliśmy do kawiarni rozmawiać o tym filmie i podczas tej rozmowy powiedziałem rodzinie, że słuchajcie, mam już plan na siebie i zamierzam zostać reżyserem filmowym, więc miałem wtedy bodajże 16 lat, od tamtej pory wszystko, co robiłem, robiłem w tym kierunku, bo chodziłem na warsztaty filmowe, Weź to nakręć, też organizowane w Warszawie, bardzo fajne, zbierające pasjonatów kina i film takich amatorskich filmowców, możemy to nazwać, gdzie razem wspólnie No, tworzyliśmy jakieś projekty, jakieś filmy, krótsze, dłuższe, na różne tematy. To zresztą tam miałem też okazję no właśnie raczkować filmowo razem z Alkiem Pietrzakiem, który teraz już pracuje zawodowo, to właśnie tam zaczynaliśmy wspólnie. I potem bardzo ważna rzecz w moim życiu, czyli fakt, że nie poszedłem do szkoły filmowej od razu po skończeniu liceum, co doradzał mi ojciec bardzo słusznie, uważając, że jak się chce cokolwiek o życiu albo o człowieku opowiadać, to warto cokolwiek najpierw przeżyć. <laughs> No, takie proste rzeczy, to się wydaje trywialne i głupie, ale no, nawet to, że pracowałem jako kelner, czy pizzerman, czy barman gdzieś w gastronomii, to jest wszystko bardzo ważne, dlatego że no, miałem okazję poznać ludzi, zmierzyć się z życiem takim, no życiem po prostu tym, żeby zarobić na mieszkanie, na jedzenie. Poszedłem na studia kulturoznawcze na Uniwersytecie Warszawskim, co bardzo sobie cenię. To wspaniałe studia, które bardzo otworzyły mnie i dały mi taki fundament pod to, żeby coś w przyszłości opowiadać. Studia, na których było bardzo dużo antropologii, filozofii, historii sztuki, takie no bardzo rozwijające. I dopiero po skończeniu tych studiów podjąłem decyzję, idę do Warszawskiej Szkoły Filmowej i na końcu każdego roku trzeba zrobić taki film zaliczeniowy, właśnie krótki metraż od 15 do 30 minut mniej więcej. No i samo zaliczenie jest dosyć stresującym doświadczeniem w tej szkole. Ogląda się te zaliczeniowe filmy jednego dnia w kinie Elektronik, które jest kinem takim no, przy szkole naszej. Jest cała komisja, siedzą na sali wszyscy wykładowcy praktycznie ze szkoły i po każdej projekcji, po każdym filmie wyrażają swoje opinie. To się pocą ręce i się trzęsą nogi. I to jest coś, co powtarzał mi zawsze Maciej Ślesicki, czyli kanclerz WSF-u, że po prostu trzeba robić filmy i nie zamykać się w takim wewnętrznym krytyku właśnie, który może się pojawić, tylko po prostu je robić i one mogą być różne, mogą się pojawiać porażki, mogą się pojawiać potknięcia, ale też i sukcesy większe lub mniejsze, żeby po prostu się nie zamknąć, tylko dalej tworzyć, dalej robić to, co chcemy robić, czyli filmy. Bardzo dobrze pamiętam zajęcia z panem Wojciechem Raweckim, kiedy pierwsze zajęcia z nim, kiedy wszedł do sali, napisał coś na tablicy, zmazał to, usiadł na krześle, wstał, otworzył okno, podszedł do drzwi, wyszedł na chwilę, wrócił, otworzył zeszyt i zamknął zeszyt, a potem zapytał nas, poprosił, żebyśmy, kto potrafi odtworzyć wszystko, co zrobił od momentu wejścia do sali i nikt tego nie potrafił zrobić i powiedział, że to bardzo niedobrze wróży, bo jako reżyserzy musicie obserwować to, co się dzieje dookoła was i wszystko zapamiętywać, co tylko się da. Jeżeli nie będziecie uważnymi obserwatorami, to też nie będziecie dobrymi reżyserami w przyszłości. Andrzej Wajda podobno słuchał każdego, łącznie z ludźmi od cateringu, przez kierowców i wszystkich na planie. Po prostu słuchał i wysłuchiwał ich opinii na temat filmu czy sceny, którą kręcą. W ten sposób również powstała Sukienka. To jest efekt bardzo takiej dużej kooperacji, wspólnej, ciężkiej pracy wielu młodych, ale utalentowanych osób. No, tak jak powiedziałem, teraz właśnie pracuję nad tym filmem pełnometrażowym i jestem pochłonięty tą pracą. I to, co z tego wyjdzie, może wyjść i wielka kicha i wszyscy to skrytykują po prostu od góry do dołu, ale mnie to zupełnie nie obchodzi, bo za tym filmem przyjdzie następny i za tamtym jeszcze następny i następny i następny. Jestem pewien, że po prostu to chcę w życiu robić i to będę robił.
Mam coś dla ciebie.